Cuda, cuda ogłaszają.
Zlecenie.
Ja coś czuję, że Marek się już martwi.
Grabież.
Nie.
Zadanie jest proste.
Martwi się, że
Zabezpieczyć więcej kasy niż przeciwnik.
nie zabije 10, tylko będzie musiał zabić 15.
<laughs>
Takie jest prawo dżungli.
Prawo ulicy.
Mówi.
Ja storage tam nie ląduję, tylko na Boneyard, bo tam to kurwa nawet zdąży.
Ja też na Boneyard.
A ja lecę na żywioł.
A ja biorę teraz.
No to było do przewidzenia.
Tak. Na ilość, bo Wiktor idzie na ilość. Tylko by pro, pro i jeszcze raz pro.
Dokładnie.
Dobra, ja tutaj zlatuję teraz. O, gość jakiś mnie wyprzedza.
Cel zlecenia zidentyfikowany.
Jeden, drugi, trzeci. Uuu, dziady.
Wiecie, co robić.
A ja mam...
Wróg się desantuje. Patrz, tropi was wroga drużyna.
Wziąłeś?
Cel zlecenia zdjęty.
Wziąłeś, tak?
Pierwszy, powalono.
Ja już nie żyję.
Ładnie.
Zadanie polega na likwidacji celu zlecenia.
Termowizyjny, hybrydowy. O, jak gość.
A mnie...
Wróg rozpoczął ostrzał kasetowy.
Wiesz co?
Kryjcie!
O tyle to jest słabe, że na moim kompie już czasami nie wyrabia. A jak patrzę na przykład tego Lecha, jak on gra, jaką ma jakość, to aż...
No, 4K Lech, Czech i Rus.
Szkoda gadać.
Rozpoczął ostrzał kasetowy. Kryjcie!
Wziąłeś ty sobie ten celownik, czy nie?
Goście jak prują, jak szatany.
Ja idę ci pomóc. A masz u ciebie tam wrogów, ojcze, czy tak?
Chciał przycwaniakować, jak...
Nie, ja to chcę jechać ten cel.
No P90 na razie mi ładnie podeszła, powiem ci.
A, mówiłem?
Obrywam!
Widzę wroga u ciebie.
Dobra, coś go tam zmobilizowało. O!
Ten cel gdzieś ucieka chyba pojazdem.
W plecy. Uważaj, Wiktor, uważaj. Tu i wejdzie zaraz tu. Jest.
Już przeczesany.
Już go Wiktor przeczesał go.
Tak to się robi.
Namiętko.
Grzebieniem.
Tak.
Ty, no
Ostry ten grzebień twój.
nie, ten cel, kurde, jakoś się przemieszcza autem.
Jak nowonarodzony.
Gonię chuja i
Uczciwie.
Ewakuacja w gotowości. Oznaczyć strefę lądowania. Idź do wyznaczonego punktu.
jedzie dalej.
Bywaj, ojcze.
Uciekasz?
Muszę.
Where do you go? Na budynki tu?
Toreć tam.
Jest.
Oznaczam punkt zborny.
Nie.
Kurwa, gonię go.
Bywaj.
Super bohater. Zrobił swoje i odleciał.
To on skurwysyn.
Tata nie chce nic mówić, ale 3 krążki masz.
Bez P, cicho.
Proszę o zwiat na mojej pozycji.
Są goście z tyłu.
3-0, zrozumiano.
O Jezu.
BSP rusza na patrol. Jest wróg.
Jest tu za moimi plecami. Wróć.
No ja gonię cel, kurwa. Kurwa, ucieknie mi.
Idzie.
Kurde, to jest ten wróg. Nasz, były.
O, daleko.
Nie wyrabia.
A! A! Kurwa, nie zdążyłem go kolbą upchnąć. Franca.
Ale dobra, takie no, P90.
Ta akcja była dobra. Przynajmniej przez moment.
Lulub.
No to babuś lubi. Gdzie ty już jesteś na szpitalu?
To nie przeszkadza.
No to garnel jakiś. Nie no, szpital.
Niestety.
Gdzie to lecimy?
Co on chory jest?
Ja jestem daleko.
Covida ma? Z powrotem.
Czy możesz uspokoić ojcze Oliwiera?
Oliwier!
Nad nami BSP wroga.
Spokój. Tu mamy coś.
Chodźmy do tego pojazdu. Oznaczam punkt zborny.
Czy to chyba coś... Pojazd mi jest potrzebny. Przecież jest taka mgła.
Czasami mi się wydaje, że bardzo wolno biegnę z tymi nożami.
A zasuwa, że jak nie jeden ci zazdrości, Wiktor.
Proszę o zwiat na mojej pozycji.
Chodźcie.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano. BSP rusza na patrol.
Siądę za kierownicą.
Ty, tu mamy młotka jakiegoś.
Rób.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Czy walimy do siebie tam? Do siebie. Zaznacz, Wiktoriusz.
Korona.
Gdzie?
Nad nami BSP wroga.
Daleko do nas.
Przed nami.
No i lecę tam.
Nad nami BSP wroga.
O, tu jest.
Odwołuję to. Zapomnijcie o tym.
Tu dokładnie. Ty podjeżdżasz, ja wyskakuję.
Dobra.
No tu nigdzie nie ma.
Wysiadaj, wysiadaj.
Za daleko jesteście.
Podkładam minę przeciwpancerną.
Tu nigdzie nie ma. Kurde. Żeś tak zaparkował.
Wróg rozpoczął ostrzał kasetowy. Kryć się!
Chodź tu do mnie, Wiktoriusz.
Mnie ostatnio wysadził w helikopterze.
Chodź, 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 chodź. Nie zamykaj drzwi. Chodź.
Uwaga, BSP leci na oparach.
Czy ja to celowo robię?
Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Mam łuk bojowy. Nie mają z nami żadnych szans.
Helikopter na miejscu, czeka na gotowy. Torba gotowa.
Tu jest.
Widzę cel.
Gdzie ty go widzisz?
Tam był.
RPG.
Co to było?
Kurde. Wali z RPGa. Zasłona dymna. Leżę.
No jak przecież go powaliłem? A, bo to dwóch jest. Kwiat pustyni.
I nie powaliłeś.
Nie. A, bo jemu wzrasta, jak mnie łupie. Widzisz.
Właśnie, dzięki, że mi przypomniałeś.
Mam to też.
Gdzie to jest?
Leczenie doraźne i podrasowanie. Leczenie doraźne.
Maro trzyma... Maro jaką ma białą spluweczkę. Ładna.
Gdzie ty to masz? Ja nie mam leczenia doraźnego. A nie, dobra, mam.
A tutaj. Masz.
Adler kontynuuje misję.
I Marok kontynuuje misję.
Lecimy się zemścić.
Oczywiście. Uczciwie. Czekaj, bo on tu dziad chyba z tyłu jest.
Widzę.
Nad nami BSP wroga.
Gdzie go masz, dziada?
Podkładam minę przeciwpancerną.
Ajajajajaj, plecy. Tu. Tu jest.
Oznaczam punkt nawigacji. Widzę ruch.
Chodź tu na moją minę, chodź. Tak jest. Troszkę mu tam energii zżarłem.
Biegnę po niego.
Marok go tam gdzieś robi. Z tyłu za wami jest, uważajcie, następny.
Nieprawda, nie robi. Zabity.
Wiktor już 3-3 jest. Jak chłopaki parami chodzą. Let's grow tonight. Dalej pokazuję tą koronę tutaj gdzieś w pobliżu.
Ty, to było przed chwilą worek.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Tu jest.
Nie? Jest koronka, przemieszcza się jebany cwaniak. Jest w budynku.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Gdzie on, kurwa jest? W budynku jest?
Albo był.
BSP.
Nad nami nasz BSP.
Nikogo tu nie ma. A tu was jest tu w budynku.
Oznaczam punkt nawigacyjny. Ruchy!
Co tu się wyłabia?
Nad nami BSP wroga.
Ty to powiem ci, że to leczenie doraźne jest zawaliste.
Siądę za kierownicą.
W twoim przypadku, powiem ci, to będziesz zawsze na fulla chodził naładowany.
Jest na dachu.
Ale nie tylko o to.
Trafiłem go na dachu.
Biegnę.
Ktoś tam jeszcze chyba zeskoczył.
Kevlarem
A.
Nad nami BSP wroga.
strzeliłem.
Nasz nam pomaga.
Widzi się.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
LPG.
Uważaj, w budynku tu.
Zauważyłem wroga.
Kurde.
Podkładam minę przeciwpancerną.
Ostatni nabój. Jak zawsze. Help.
Idę, biegnę.
No to GG.
Atakuję przeciwnika.
Jest jeszcze jeden w budynku.
I najlepsza akcja znowu beze mnie.
Mają mnie na celowniku.
Action.
Wróg się przemieszcza.
Ale nie, teraz tak sobie właśnie zdałem sprawę, że leczenie doraźne tak mi się przyda, no bo gość we mnie strzela, ja go uderzam i od razu się leczę.
Podkładam minę przeciwpancerną. Oznaczam cel dla nalotu.
No tak.
Zrozumiano, tragarz 2-0. Rozpoczynam ostrzał kasetowy.
Prymus.
Macie tu amunicję.
Faworyt.
Ty jest tu ham.
Jeszcze go dalej tam zabijacie?
Plecy.
Asysta.
Czy chciałeś mi zabrać?
Idę po pieniążki.
Też idę cię chronić.
<laughs> Chodź pan, chodź pan.
Idę z wami.
Czekaj, jest.
Ty, ty, ty!
Powalono.
Zabita.
Szanuję.
Myślałem, że ty otwierasz, ale okej.
Powiem ci P90 z twojego polecenia. Ładnie.
Mówię, grało się za młodu.
Czekaj, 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 ktoś tu coś tu z nami chce. Gdzie wróg?
Nie, nie ma szans, kmiotek.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Na dachu tam, nie?
Idź do wyznaczonego punktu.
Kamper. Drugi też tam idzie.
Dobra,
Jesus, I think I just need to stop.
Idę po nich.
spadł biedny. Nie, nie, już go zabiłem na zewnątrz.
Ale jeszcze drugi jeszcze.
Tak?
Przejąć całą gotówkę w sektorze. Wrogi śmigłowiec szturmowy z kasą.
Cel do nalotu oznaczony.
Zestrzelić go. Wróg się desantuje, patrz w...
Tu strzelec 3, zrozumiano. Nalot w drodze.
Nad nami BSP wroga.
Proszę o zwiat na mojej pozycji.
Zero trafień.
Aha! To nie ty, tata, kurde, miałem zaznaczony, wiesz, taki mini punkcik, że to ty.
Macie tu amunicję.
Jest wróg.
A, no.
Podkładam minę przeciwpancerną.
Ktoś następny idzie? Nie.
Tam na górze macie typa.
Maro.
Chyba. Tata u ciebie na dachu.
Nie.
Albo mi się wydawało.
Tak? Idę. Tu niby nic.
Przecież nawet ktoś tam strzelał. Może ma ducha.
Może mieć ducha, zerknę, rozejrzę się.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Wlatuje gość, wlatuje gość.
Ląduję na dachu.
No pewnie, że tam jest.
Po plecy dostałem. Super.
Powalono. Zaznacz gdzie.
Widziałem to.
Wrogi strzelec.
Korona gdzieś jest tu.
Dobra, biegnę po niego.
Wiktor, powiedz mi, jak ty zaznaczasz gracza?
Ja sobie zmieniłem kontrolki. Nie to...
No dobrze, ale pod jaką masz?
No ja mam jak mam myszkę, to mam, jakby to powiedzieć, taki guzik z tyłu jakby do zmienienia strony, można powiedzieć. Jak masz zakładkę.
Dobra, wiem.
50 metrów, tu jest gość gdzieś na budynku.
Wiem.
Ustawiam punkt nawigacyjny.
Ty, no to łabandu gdzieś łazi.
Nie żyje, nie żyje, nie żyje już.
Cel do nalotu oznaczony.
Ten, którego szukałeś, ojciec.
Tu strzelec 3, zrozumiano. Nalot w drodze.
Nalot dałem.
Strzały niecelne.
No dalej tam jest korona.
Kto to tak strzela? O, dobra.
Gdzie?
Ja widzę gdzie.
No wybiegł mi tu po prostu przed nóżki.
Ludzie tylko.
Porobiłem go dziada.
Powalony dwóch tam na dachu miałem, kurde.
Kurde, Wiktor biega, jakby 4 kawy wypił.
Plecy.
<laughs> Tak to jeździ.
Podkładam minę przeciwpancerną.
To ludzi szukam.
Uwaga, wrogi żołnierz!
O, wrogi żołnierz.
Wiesz co, tata o tyle jeszcze jest fajne.
Tu koło mnie, tu koło mnie. Cii.
Cel do nalotu oznaczony.
Wrogi strzelec.
O, dobra.
Rozpoczynam ostrzał kasetowy.
Tu go nie mam. Ostrzał kasetowy dałem.
Leży. Kurde, ja leżę.
Idę, Wiktor, już.
Niepotrzebnie zrobiłem wykończenie.
Gdzie jesteś?
On jest, jak masz to, to jest na wejściu.
Ale wbiegł znowu we mnie.
Dobre jest P90.
Tak. No dobra, spoko. Szybka brońka i ma sporo naboi. Coś jeszcze.
Właśnie, bo też o tyle to jest spoko w szybkostrzelnych broniach, że one jakby to powiedzieć
Dwóch gości było. Jak oni mogą strzelać jeszcze?
cały ci monitor, tak. Bo pod koniec masz takie jakby zacięcie. Dobra, ja za chwilę będę.
Dobra.
Mówiłem, że dobre.
Lux torpeda.